Hvala lijepo Emiliji na svjedočanstvu koji nas je sve obogatila. A sada je s nama
Dziękujemy wspólnocie, która ubogaciła nas swymi pieśniami.
veliki snažni Hrvat iz Splita.
Teraz przed nami wielki, wysoki chłopiec ze Splitu.
Koliko se ja sjećam, on mi je lani govorio, nemoj reći velečasni da sam ja radio
Jak sobie przypominam, w zeszłym roku powiedział mi:
A ja sam to rekao, pa je ove godine
nie patrz na moje ciało.
dugo godina ovisnik, dugo godina, međutim,
Przez wiele lat był uzależniony od narkotyków.
ovdje njegov se život preokrenuo, on se vratio,
I potem wstąpił do wspólnoty, jego życie się przemieniło.
Joško, izvoli.
Dobar dan svima, moje ime je Joško, iz Splita sam.
Witam wszystkich. Mam na imię Jaszko, pochodzę ze Splitu. Chciałbym was powitać w języku chorwackim, a potem, tak jak moi współbracia, będę mówił po włosku.
Io ero un tossico, ero morto
Ja sam bio ovisnik, mrtvac.
e sono risorto.
Zmartwychwstałem. Jesteśmy zmartwychwstali.
La mia famiglia
Moja rodzina była martwa.
Moja obitelj je bila mrtva.
eravamo pieni della tristezza,
Byliśmy pełni smutku,
Smo puni tuge,
del litigio,
svađe.
ma io ero anche pieno di odio,
niezgody. Byliśmy pełni nienawiści,
Ja sam bio pun mržnje,
pieno di falsità.
puno laži, licemjerja.
pełen fałszu,
Eppure
ale jednocześnie nasza rodzina była dobrą
una famiglia buona,
Pored toga, rekao bih, bili smo jedna dobra obitelj.
rodziną,
però lo stesso ci mancava qualcosa.
ale brakowało nam czegoś.
Ali unatoč tome nešto nam je nedostajalo.
I miei genitori mi hanno
Moi rodzice przekazali mi chrześcijańskie wychowanie.
Moji roditelji su mi
rispetto verso gli altri,
Uczyli mnie szacunku do innych.
naučili su me poštivati druge.
mi hanno insegnato che va bene dire la verità,
Nauczyli mnie, że zawsze trzeba mówić prawdę,
Naučili su me da je dobro govoriti istinu.
non rubare,
że nie wolno kraść.
però lo stesso ci mancava qualcosa.
Ale mimo wszystko brakowało mi czegoś.
Ali unatoč tome nam je nešto nedostajalo, meni je nešto nedostajalo.
E d'altra parte, quando diventavo adolescente,
I kiedy dorastałem,
S druge strane, kada sam odrastao u adolescenciji, u pubertetu,
avevo tanti desideri,
miałem wiele pragnień, pięknych pragnień, dobrych pragnień.
imao sam u sebi silne lijepe želje.
volevo fare tante cose belle,
Chciałem czynić wiele dobrych rzeczy.
Želio sam napraviti mnogo lijepih stvari.
Volevo avere tanti amici,
Chciałem mieć wielu przyjaciół.
Želio sam imati puno prijatelja,
trovare una brava
Chciałem znaleźć wspaniałą dziewczynę.
dobru djevojku.
e ho trovato anche tutto questo,
I znalazłem to wszystko.
Sve sam to pronašao.
però lo stesso mi...
Ale jednak mimo wszystko czegoś mi brakowało.
Ali unatoč tome nešto mi je nedostajalo.
E poi anche al discorso della verità,
I potem, jeżeli chodzi o wiarę, kiedy zacząłem czynić pierwsze kłamstwa,
I što se tiče istine, sam počeo lagati
per accontentare gli amici,
żeby zadowolić swoich przyjaciół,
svoje prijatelje,
per fatto della paura,
albo kłamałem, bo bałem się.
ho cominciato a dirgli,
Więc zacząłem kłamać, pomimo że wcześniej uczono mnie, że tego nie wolno robić.
da ne treba lagati.
mi ricordo una volta
I przypominam sobie, że pewnego razu moja mama przyszła i zapytała mnie,
che sei diventato così bugiardo.
co się z tobą stało? Dlaczego stałeś się kłamcą?
Ma kako si postao takav lažljivac?
Non mi ha chiesto perché ti droghi.
Ona nie zapytała mnie, dlaczego bierzesz narkotyki, ale zapytała, dlaczego kłamiesz? Przecież ja cię tak nie wychowywałam.
Si tako lažan, ja te tako nisam naučila.
E io adesso,
Ja teraz pytam siebie i pytam was, czym jest prawda?
I pitam i vas, što je istina?
nostro Signore Gesù,
Nasz Pan Jezus Chrystus jest prawdą,
Isus Krist je istina.
ma io non lo conoscevo.
ale ja Go nie znałem wtedy.
E poi,
Ale potem,
dopo anni di falsità,
po wielu latach życia w kłamstwie,
quando sono crollato nella tristezza,
kiedy zagrążyłem się w głębokim smutku,
ho guardato una sera la TV
pewnego wieczoru oglądałem telewizor
e ho visto una suora che parlava.
i zobaczyłem jakąś zakonnicę, która mówiła.
Mai nella vita mia
Nigdy w moim życiu nie zwracałem uwagi na to, co mówią zakonnice.
non volevo neanche ascoltare, neanche quella lì.
I wcale nie miałem ochoty słuchać tej z telewizora.
Però nel cuore
Ale w sercu
l'ha compresa,
zrozumiałem ją.
Shvatilo.
Ona zdobyła moje serce.
capito che in quel momento
I po wielu latach zrozumiałem, że ten moment był wielką łaską Matki Bożej.
Milosti koju je darovala Gospa.
era Suor Elvira.
I to je
Ta zakonnica to siostra Elvira.
E io dentro, io non volevo andare, credetemi, in nessuna comunità,
Ja nie chciałem wstąpić do żadnej wspólnoty,
ma proprio per niente.
ale od tak.
Perché dentro di me c'era quell'orgoglio che diceva: ma ce la fai da solo uscire da tutto questo?
Wydawało mi się, że jestem w stanie sobie dać radę z narkotykami. Nie chciałem wejść do wspólnoty.
Mi sono trovato in comunità.
Ale nie wiem, jakim cudem znalazłem się we wspólnocie.
Ali unatoč
E poi mi ricordo quando sono entrato,
I potem przypomniałem sobie, że kiedy wstąpiłem do wspólnoty, uderzyły mnie oczy chłopców ze wspólnoty.
tih momaka.
mi ricordo dei loro atteggiamenti,
I przypominam sobie ich nastawienie.
mi ricordo della loro accoglienza,
Pamiętam ich gościnność, ich przyjęcie,
della loro amicizia.
ich przyjaźń.
Sapete, io desideravo tanto l'amicizia
Wiedzcie, ja tak bardzo pragnąłem przyjaźni w moim życiu, prawdziwej przyjaźni.
Prijateljstvo, istinsko prijateljstvo.
e ho perso la speranza che
Ale ja już straciłem wszelką nadzieję na to, że prawdziwa przyjaźń istnieje.
dentro di me ero convinto,
Wewnątrz byłem przekonany, że nie ma przyjaźni.
Postoji.
eppure c'è.
Ali
A jednak okazało się, że jest.
Ho incontrato gli amici veri,
Ja spotkałem we wspólnocie prawdziwych przyjaciół,
che erano pronti di vivere il momento difficile della mia vita con me,
którzy byli gotowi żyć razem ze mną, przeżywać razem ze mną trudne momenty mego życia.
senza interesse,
Bezinteresownie,
senza chiedendomi qualcosa.
bez niczego w zamian.
E mi ricordo anche il primo incontro,
I przypominam sobie pierwsze spotkanie ze siostrą Elwirą.
s majkom Elvirom,
avevo un mese di comunità.
Byłem już od miesiąca we wspólnocie, więc przyjechała ona do naszego domu.
È arrivata lei, mi è venuta incontro
Podeszła do mnie
e mi ha detto: vieni con me,
i powiedziała: chodź, chodź, chodź tutaj do mnie.
andiamo a fare un giro, andiamo a parlare.
Chodź, przespacerujemy się i porozmawiamy.
E io sono venuto dietro
Więc ja szedłem za nią.
e lei mi guarda e mi fa: ma tu parli in italiano?
I ona odwróciła się i zapytała mnie, a ty mówisz po włosku?
Ho detto no.
Ja powiedziałem nie.
Cominciava
I ona zaczęła mówić po angielsku.
I onda sam započeo govoriti njoj na engleskom.
parole, si impegnava, io vedevo una donna,
Ja widziałem, że ona bardzo starała się mówić po angielsku, bo ona nie mówi po angielsku. I widziałem cały wysiłek, jaki wkładała, ażeby przekazać mi coś ważnego.
Sestra Elvira je, ja sam pogriješila, nisam ga dobro čula. Sestra Elvira je počela govoriti engleski jer je željela mi posredovati Boga, a ona engleski ne zna.
non riusciva, però lo stesso faceva.
Ona
Ona nie potrafiła mówić po angielsku, ale robiła wszystko, co w jej mocy. Więc to mnie bardzo uderzyło.
pogođen.
Ero molto colpito dalla lingua del suo cuore.
Byłem przede wszystkim poruszony językiem jej serca.
E poi mi vengono, poi dopo sono finito anche io a Medjugorje,
I potem przyjechałem do Medjugorje i chcę wam opowiedzieć dwa epizody.
episodi
U Medjugorje ispričat ću vam dva značajna trenutka.
dove di nuovo è venuta Suor Elvira
Kiedy znowu spotkałem siostrę Elwirę, kiedy przyjechała tutaj do domu, na pole życia.
e io lavoravo, correvo
Ja byłem bardzo zapracowany, biegałem tam i z powrotem.
con un gruppo degli amici.
A ona przyjechała z grupą swoich przyjaciół.
Joke, vieni qui.
I pamiętam, jak zawołała mnie, chodź tutaj.
Sono venuto e
Ja podeszłem i ona powiedziała swoim przyjaciołom:
Ja sam došao, a
vede la Madonna.
Joke widzi Matkę Bożą.
ona je njima rekla,
Joke vede la Madonna.
Jok,
Joke widzi Matkę Bożą.
Dentro di me, e
A ja w swoim wnętrzu zacząłem się zastanawiać, ale czego ona ode mnie chce? A wtedy siostra Elwira zapytała, prawda czy nie?
pensavo dentro di me, sono un veggente, come no?
A ja sobie pomyślałem, jeżeli powiem, że to prawda, przecież nie jestem jednym z widzących.
istina je da je vidim, nije istina, nisam vidioc.
Se dico di no,
A jeżeli powiem, że nie widzę,
lei mi poi dirà, ma come no? Ma
A onda
to wiem, że ona wtedy na mnie nakrzyczy i powie, jak to nie widzisz Matki Bożej?
gli ho detto,
Więc patrzyłem na nią i powiedziałem, zobacz, Elwira, staram się, żeby ją widzieć.
ja sam joj govorio, trudim se vidjeti je.
e poi quando ci penso oggi, veramente
I potem, jak sobie to przypomnę,
Danas kad o tome razmišljam,
nel cuore, veramente nel mio cuore,
w moim sercu, naprawdę, w moim sercu wiem, że widzę Matkę Bożą.
u srcu ja mogu reći da vidim Gospu, vidim njezino djelovanje.
vedo quello che fa per me.
Widzę to wszystko, co ona czyni dla mnie i dla wszystkich, którzy tu przybywają. I wiem, że ona żyje razem ze mną, żyje z całą ludzkością, z naszą wspólnotą.
Vedo Che c'è.
I wiem, że Matka Boża jest.
E poi secondo episodio,
Jeszcze drugi epizod, o którym chciałem wam powiedzieć.
poco dopo,
Niewiele potem
Santa Messa da noi,
byłem na mszy świętej u nas we wspólnocie. To było zaraz po tym, jak siostra Elvira pytała o Matkę Bożą.
grazie Signore Gesù, perché tante persone mi vogliono bene.
I po mszy było dziękczynienie i powiedziałem: Panie, dziękuję Ci za wszystkie osoby, które mnie kochają.
Seduti a mangiare,
Potem był obiad, usiedliśmy wszyscy przy stole. Było nas wtedy bardzo wielu.
davanti a tutti,
Siostra Elvira w pewnym momencie przy wszystkich powiedziała mi:
io che grazie, perché ci hai messo nelle
Boże, bardzo dziękujemy Ci za to,
Ruke Božje.
Joker, dziękujemy Ci, że Ty umieściłeś nas w rękach Bożych. Kochamy Cię, ale pamiętaj,
che prima tanti ti volevano bene,
że najpierw, pomimo że wszyscy bardzo Cię kochają,
però lo stesso ti drogavi.
ale pamiętaj, że pomimo tego, iż wszyscy Cię kochali, Ty brałeś narkotyki i ona miała rację.
A Dio, alla Madonna,
Dziękuję Elwirze, dziękuję Bogu, dziękuję Matce Bożej, całej wspólnocie
a tutta la comunità Cenacolo,
Cijeloj zajednici Čenakolo.
perché ho avuto opportunità
za to, że miałem tę możliwość
di amare io, di imparare a amare,
nauczyć się miłowania,
Ja počnem voljeti druge i da drugima
że mogłem pokochać bliźnich.
quello che altri dicono, che pensano,
Niezależnie od tego, co inni mówią na mój temat, co inni myślą na mój temat.
che devo essere buono,
Ja wiem, że muszę być dobry.
vivere opere di carità,
Muszę żyć czynami Bożego miłosierdzia. Muszę żyć w przyjaźni, muszę kochać całym sercem.
Ecco, e grazie.
Dziękuję za to.
L'altro ieri diceva la Madonna, ho avuto
Jak mówiła przedwczoraj Matka Boża, miałem możliwość odkryć, że tylko mając czyste serce mogę być szczęśliwym i mieć pokój.
Da se samo sa čistim srcem čovjek osjeća dobro.
Nella verità con me stesso
W prawdzie przed samym sobą.
Sa samim sobom.
E che l'amicizia vera esiste.
I wiem, że prawdziwa przyjaźń istnieje. To jest możliwe. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.